Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W krótkim poradniku będzie on dotyczyć zmiany celownika, jak sobie skutecznie dopasować celownik. I nie, nie będzie to tworzenie celownika, od razu mówię. To jest mapa, na której się tworzy celownik. Może trochę głupio brzmi, ale zaraz wam to wszystko pokażę. Więc co najpierw robimy? Musimy sobie pobrać pewną mapkę. Wchodzimy sobie tutaj, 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 wpisujemy Crosshair. No i dobra. Tak to. Czekaj, wiem. Map. Map Crosshair. Tak. I musimy sobie ściągnąć tą mapkę. No to co, klikujemy. <laughs> Klikamy sobie tutaj zasubskrybuj. Tak. No i przechodzimy do całej mapki. Jest ona tu. Dobra. No i dajmy sobie tam, nie wiem, nieszkodliwe boty. Niech będzie. Może się wczytają. Dobra, niech tutaj wszystko ładnie połączy. Oczywiście wam będzie się to dłużej troszeczkę ładować, bo całe załadowanie mapy mi trwało ogólnie, no, paręnaście sekund, tak. Więc to dużo. A tutaj proszę szybciutko od razu. Wybieramy sobie byle jaką stronę. Dobra. To jest mój teraźniejszy celownik. Boże, czekaj, ściszę sobie. Volume 0.01. Niech będzie. Dobra. I teraz tak. Tutaj jest cała tablica ze wszystkimi najlepszymi drużynami świata właściwie. Świata w Counter-Strike'a. Więc zaczynając. Od tej strony mam oczywiście Virtusów, Fnaticów. Nie wiem, nie powiem wam, bo nie znam wszystkich. Tych na przykład nie kojarzę, nie wiem, może już polecą hejty. Ale tak, Ninjas in Pyjamas, Titani Cloudzi, Natus Vincere, jacyś. Nie wiem, no tutaj są ogólnie najlepsze. 10, tak? 3, 6, 9, 11, tak? Kurde, żebym się nie pomylił, że 9, tak. 11 map najlepszych w CS-a, ale to nas na razie nie interesuje. Dobra, co my tutaj mamy? To jest główny panel. Dobra, mamy botów włączonego, tam sobie zaraz pójdziemy, tam. Okej, tutaj możemy sobie zmieniać mapki i patrzcie, jak to się fajnie strzela. To jest generalnie odbicie tego, jak to pójdzie na danej mapie. No i tutaj oczywiście mamy 8 map turniejowych. Nie, chyba Train nie jest tą turniejową. Jest chyba, dobra. Tymi najlepszymi. Dobra, ale tutaj to na razie, jak chce się komuś robić celownik, to proszę bardzo, tutaj ma cały panel do robienia owego celownika.
Tutaj co możemy sobie robić? Tu ja kliknąłem sobie wcześniej continue czy coś takiego. Możemy zapisywać swoje celowniki. Mój pierwszy celownik, którego nie zapisałem. A dajmy sobie na jedynkę. Dobra. Taki mam na tą chwilę. Wcześniej miałem coś takiego w stylu tego pierwszego. Taki. No. Defaultowy. Ale to też nas na tą chwilę nie interesuje. A to zaraz. Dobra. I co? Tutaj po prostu klikamy. Celownik paszy. Taza. Snaxa. Białego. No i Neo. Po mojemu najlepszy ma biały. Albo też Snax, bo ja generalnie wolę takie nieruszające się, tak. Tutaj właśnie. Albo pasza też. Dobra. Ale te celowniki nas też nie interesują. Oczywiście jak ktoś chce, nie wiem, Kenny, tak. Ktoś jest fanem Kennego, mieć taki sam celownik, proszę bardzo. Do woli. Tak. No ewentualnie, nie wiem, tam Olofmeister. Ale dobra. Przechodzimy sobie tutaj. Tutaj mamy ogólnie 10 donatorsów. Jak to jest po polsku, to ja nie wiem. Ale dobra, i tutaj mamy celowniki stworzone właśnie przez nich. I tak, tutaj jakiś taki, ten, nad tym celownikiem ktoś na pewno pracował, to jest ten zwykły, statyczny. No ale dobra. Dalej. Ten no nie jest najgorszy, tak, no bo strzelać nim by się dało. Oczywiście ja najbardziej, który polecam, to nie jest ten. To jest ten. No bo to jest po prostu celownik najlepszy do strzelania głów. Macie też oczywiście jeszcze coś takiego. Nie wiem, czy to widać. Ale no po prostu <laughs> no, celownik piękny jest, tak. Taki też może jeszcze nawet ujdzie. Ale ten do strzelania główek jest najlepszy. No i oczywiście co jeszcze robi to, bo nie wyjaśniłem. To nam zmienia kolory. Tak. Dobra, przejdźmy sobie do pokoju testów. Tutaj mamy jakąś tam zwykłą ścianę. I widać pociski, które się strzelamy. Możemy sobie też zmienić oczywiście znowu mapkę. I zostają ślady. Na headzie nie, ale zostają. I tu się oczywiście <laughs> kurczak pali. Jak to ciągle. Dobra. No, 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 on niech się pali. No tu mamy takie postacie, takie modele fajne. Dobra. No myślę, że to będzie na tyle. Oczywiście mapę do macie Steam Community macie na dole, więc wchodźcie sobie, pobierajcie mapę i róbcie swoje własne celowniki. Bez bawienia się w te całe crosshairy czy coś takiego. A więc na tą chwilę się z wami pożegnam. Oczywiście jak pomogłem, to zostaw łapkę w górę. To jest taki fajny też celownik jeden. Fajny. No dobra, zostaw łapkę w górę, udostępnij, no i zasubskrybuj kanał. A na tą chwilę się z wami pożegnam. Na razie, cześć i pa.